Ściśnij dłoń w pięść. Nie potrzebujesz kolejnego etatu ani szczęścia. Potrzebujesz mapy. W Polsce wciąż wygrywają ci, którzy znają reguły ukryte pod powierzchnią codzienności. Nie te z podręczników, tylko te, które realnie przesuwają wynik na twoim koncie. Dziś dostajesz mapę. Trzy zasady pieniędzy, które odwracają grę. Jeśli je wdrożysz, nie zmienisz tylko liczb. Zmienisz trajektorię. Zacznijmy od najtrudniejszej prawdy. Godziny nie są walutą. Wartość jest. Możesz być sumienny, zmęczony, punktualny i wciąż przegrywać z kimś, kto rozwiązuje droższy problem w krótszym czasie. Wartość to nie dekoracja pracy, to jej rdzeń. Klient nie płaci za twój wysiłek. Płaci za ulgę, jaką czuje po kontakcie z tobą. Jeśli wiesz, co dokładnie boli twojego klienta, wiesz, jak podnieść swoją stawkę. Zamiast mówić pracuję ciężko, powiedz dostarczam efekt, który usuwa ryzyko, skraca czas albo zwiększa zysk. Przeformułuj każdy dzień. Co dziś zrobię, co jutro komuś zmniejszy ból. Wtedy część rozmów o cenie znika, a zostaje rozmowa o rezultacie. Druga zmiana to koniec romansu ze stabilnością. Stabilność, jaką sprzedaje system, to zależność w ładnym garniturze. Prawdziwe bezpieczeństwo daje dźwignia, treści, które pracują, gdy śpisz, procesy, które skracają drogę od chcę do mam. Technologia, która powiela twój wysiłek bez twojej obecności. Nagrasz raz, pomożesz tysiącom. Napiszesz raz, sprzedasz wiele razy. Ustawisz automat z płatnościami i komunikacją. Odzyskasz godziny tygodniowo. Pytanie nie brzmi już, czy to się opłaci, tylko jak to przeskalować. Zacznij od jednego elementu, który działa bez twojej ręki. Prosty przewodnik do najczęstszego problemu klientów. Arkusz, który liczy za nich. Krótki kurs, który odpowiada na jedno konkretne pytanie. Jedna dźwignia uruchamia kolejne. Trzecia zasada to tożsamość. Pieniądze wracają tam, gdzie pasują do obrazu siebie. Jeśli w głowie masz program „u nas się nie da”, każdą szansę obrócisz w potwierdzenie tej tezy. Tożsamość inwestora mówi: najpierw płacę sobie. Tożsamość twórcy wartości mówi: codziennie buduję cegłę czegoś, co działa beze mnie. Tożsamość ucznia mówi: nie muszę mieć racji, mam rosnąć. Zmieniasz język, zmieniasz tor. Zamiast nie stać mnie, pytasz, jak sprawić, by mnie było stać. Zamiast boję się porażki, mówisz, zbieram dane z pierwszej próby. To nie są slogany.
To komendy dla twojego mózgu, który potem szuka dowodów, żeby cię nie okłamywać. Jeśli czujesz, że to do ciebie trafia i chcesz dołączyć do ludzi, którzy grają mądrzej, zrób teraz prostą rzecz. Zasubskrybuj Złoty Portfel Polaka i napisz komentarz „Odwracam grę”. To będzie twój pierwszy publiczny dowód, że zmieniasz reguły, a dla nas sygnał, żeby przygotować kolejne materiały, które idą krok dalej niż motywacja. W praktyce wygląda to tak. Każdego ranka ustawiasz priorytet nie pod kalendarz, tylko pod wartość. Jedno zadanie dziennie, które ma efekt w skali. Odpowiedź, którą zapiszesz i będziesz wysyłać wiele razy. Proces, który skrócisz o połowę. Mini produkt, który oszczędza innym nerwy. Wybierasz problem, który naprawdę boli i rozwiązujesz go w formie, którą można powielać. W weekend zamiast trzech godzin scrollowania. Trzy godziny budowania biblioteki odpowiedzi, krótkich lekcji, poradników. To nie jest poświęcenie. To wymiana. Dziś oddajesz komfort, jutro odzyskujesz czas i stawkę. Kiedy pojawi się wątpliwość, wróć do dźwigni. Skala przychodzi, gdy łączysz trzy elementy. Miejsce, gdzie jest popyt, rozwiązanie, które jest wyraźnie lepsze lub szybsze, format, który można powtarzać. Nie komplikuj. Najpierw uruchom wersję wystarczająco dobrą, która robi robotę. Perfekcję zostaw na etap drugi. Najdroższe w Polsce są oszczędzony czas decydenta, zdjęte ryzyko i skrócona droga do wyniku. Jeśli twoje rozwiązanie robi choć jedną z tych trzech rzeczy, nie jesteś już kolejną ofertą. Jesteś odpowiedzią. Pamiętaj, że tożsamość cementuje wynik. Ustal proste standardy, których nie łamiesz. Najpierw procent dla ciebie, potem rachunki. Najpierw inwestycja w umiejętności lub aktywa, potem gadżety. Najpierw konstrukcja, potem dekoracje. Z każdą tygodniową powtórką rośnie coś ważniejszego niż konto. Rośnie zaufanie do samego siebie. A to zaufanie daje spokój, dzięki któremu można podejmować lepsze decyzje, a nie nerwowe strzały. Jeśli to oglądasz w połowie i chcesz natychmiast przejść z teorii do ruchu, zatrzymaj wideo, udostępnij je jednej osobie, która, twoim zdaniem, powinna przestać sprzedawać godziny i zacząć sprzedawać wartość. To jest pierwszy test dźwigni. Jeden gest, który robi różnicę dla dwóch osób naraz. Zostaw cię z obrazem, który warto mieć przed oczami. Idziesz ulicą i widzisz trzy drzwi. Za pierwszym drzwiami ludzie pracują coraz dłużej, żeby mieć tyle samo. Za drugimi ludzie myślą, jak ustawić systemy, które powielają ich ruchy. Za trzecimi ludzie codziennie potwierdzają działaniem, kim są w tej grze.
Wchodzisz w drugie i trzecie drzwi naraz. Tam zaczyna się inna arytmetyka. Mniej godzin, więcej efektu, mniej lęku, więcej sprawczości, mniej przypadkowych decyzji, więcej standardów. To są trzy zasady pieniędzy, które realnie odwracają grę w Polsce. Wartość zamiast godzin, dźwignia zamiast pozornej stabilności, tożsamość zamiast przypadkowych zrywów. Gdy je połączysz, przestajesz czekać na lepsze czasy. Zaczynasz je produkować. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zasubskrybuj kanał, zostaw kciuk w górę i komentarz „Odwracam grę”. A w opisie znajdziesz kolejne kroki, jak zbudować swoją pierwszą dźwignię w siedem dni. W następnym odcinku pokażę konkretne przykłady ofert, które działają w polskich realiach i które możesz uruchomić bez wielkich budżetów. Do zobaczenia! A teraz zrób jeden ruch, który będzie pracował, kiedy ty będziesz spać.